Komornik.
Mhm.
Dla większości z nas to hasło od razu podnosi ciśnienie. Kojarzy się z absolutną katastrofą, z jakimś mrocznym widmem utraty dorobku całego życia i z tym paraliżującym uczuciem, że oto kończą się żarty, a zaczyna się prawdziwy dramat.
Zdecydowanie.
Ale w naszej dzisiejszej wnikliwej analizie zamierzamy ten strach całkowicie rozbroić. Przejrzeliśmy dla Was potężny stos źródeł.
O tak, było tego sporo.
Zgadza się, mamy tu bardzo obszerny poradnik prawno-finansowy, świetną wręcz ratującą życie praktyczną checklistę dotyczącą blokady konta bankowego, no i przewodnik krok po kroku, jak skutecznie wnieść sprzeciw od sądowego nakazu zapłaty. Nasza misja na dzisiaj jest prosta.
Dokładnie.
Chcemy wziąć ten obezwładniający lęk i zamienić go w chłodną, metodyczną strategię działania. Chodzi o to, żeby każdy słuchacz, niezależnie od tego, czy zna się na prawie, mógł poczuć się pewnie, znając swoje prawa.
To, co jest tutaj fascynujące, to fakt, że prawo wcale nie pozwala na zabranie dłużnikowi absolutnie wszystkiego. Kiedy wczytałam się w te nasze dzisiejsze źródła, szybko zauważyłam pewien wzór.
Mhm.
Nasz system ma wbudowane całkiem solidne hamulce bezpieczeństwa. Ale jest w tym jeden gigantyczny haczyk. Najgorszym doradcą w takich sytuacjach jest bierność.
No właśnie, zacznijmy od tych filmowych scenariuszy. Mit numer 1.
Pukanie o świcie.
Pukanie o świcie i wynoszenie z domu wszystkiego od telewizora po lodówkę. Jak to czytałem w notatkach, poczułem ogromną ulgę, bo to jest po prostu kompletna bzdura. Z materiałów jasno wynika, że komornik nie ogołoci mieszkania do zera.
Prawo wprost tego zakazuje.
Jest cała długa lista rzeczy w pełni chronionych. Zobacz, mamy tu podstawowy sprzęt AGD, czyli lodówka, pralka, łóżko, stół, codzienne ubrania.
Tak, zapasy żywności i opału też.
Prawda. A także przedmioty o wartości wyłącznie osobistej, jak obrączka ślubna. Ale mnie najbardziej uderzył jeden konkretny przykład z naszych źródeł. Wyobraźmy sobie grafika komputerowego.
Mhm, klasyczna jednoosobowa działalność.
Właśnie. Jego jedynym źródłem dochodu jest praca na bardzo drogim sprzęcie. I okazuje się, że ten komputer to niezbędne narzędzie pracy, pozwala uchronić go przed zajęciem. Prawo mówi, że nie zabieramy narzędzi niezbędnych do pracy. To ma niesamowity sens.
Ma ogromny sens. Jeśli państwo zrujnuje obywatela całkowicie, to on nie spłaci żadnego długu.
Jasne.
Ale przejdźmy z poziomu fizycznych przedmiotów na poziom samych pieniędzy i pensji, bo tu musimy wyjaśnić twarde liczby. Wiele osób myśli, że komornik zabiera całą wypłatę. Otóż nie.
W przypadku zwykłych długów limit potrąceń wynosi maksymalnie 50% wynagrodzenia.
Ale jest też ta kwota wolna, prawda?
Zgadza się. Kwota wolna to co najmniej minimalne wynagrodzenie netto. Oczywiście proporcjonalnie do wielkości etatu. Jeśli więc zarabia się najniższą krajową, pensja jest całkowicie chroniona.
Super.
Ale zaznaczmy od razu bardzo ważną różnicę, która wynika z przewodnika. Alimenty.
Aha, tu zasady się zmieniają.
I to drastycznie. Przy alimentach ten limit rośnie aż do 60%. I, co kluczowe, nie ma tam pełnej ochrony kwoty wolnej. Dobro dziecka jest wartością nadrzędną, więc te przepisy są o wiele bardziej surowe.
Okej, to brzmi dość jasno przy klasycznej umowie o pracę, ale w naszych dokumentach wypunktowałem ważny niuans. Pułapka umów cywilnoprawnych, czyli umowa zlecenia albo o dzieło. Z tekstów wynika, że domyślnie komornik może zająć 100% z takich umów.
Tak.
100%? To przecież odcięcie od środków do życia z dnia na dzień.
Jeśli spojrzymy na to z szerszej perspektywy, system traktuje to po prostu jako zwykłą wierzytelność. Ale to źródło, z którego korzystamy, wyjaśnia ratunek. Jeśli to zlecenie to jedyne źródło utrzymania i ma charakter powtarzalny, jak zwykła pensja, można złożyć do komornika wniosek.
O objęcie tego taką samą ochroną jak umowę o pracę.
Dokładnie tak. Ale trzeba to zrobić samemu, złożyć dokumenty, wykazać ten powtarzalny charakter. Komornik nie zrobi tego z automatu.
No dobrze, pensje mamy omówione, a co z samym kontem w banku i świadczeniami chronionymi? Z zasad wymienionych w materiałach wynika, że kwota wolna na rachunku to obecnie 75% minimalnego wynagrodzenia brutto miesięcznie.
Tak, i ta kwota odnawia się co miesiąc. Dodatkowo, co ważne, ona łączy konta w jednym banku.
Czyli nie da się tego obejść, zakładając 5 kont. Następnie w dokumentach wyliczono środki absolutnie nietykalne. 800+, pomoc społeczna, alimenty na dziecko, zasiłki dla opiekunów. Problem w tym, i tu jest ten haczyk, że systemy bankowe często tego nie widzą.
Niestety, algorytm to tylko algorytm.
Więc jeśli zostaną zablokowane, to jaka jest procedura? Bo tu źródła dają konkretne kroki.
Trzeba działać od razu. Złożyć reklamację w banku, informując, że to są środki wyłączone spod egzekucji. I równolegle wysłać wniosek o zwolnienie tych konkretnych środków do komornika.
I to nas płynnie przenosi do naszej checklisty z materiałów. Czarna godzina, czyli co robić po zablokowaniu konta.
To jest ten moment.
Tak, zablokowane konto to moment na metodyczne działanie i chłodną analizę, a nie panikę i załamywanie rąk. Jak to systematyzujemy?
Krok po kroku.
Krok pierwszy to ustalić, kto w ogóle prowadzi egzekucję. Potrzebujemy sygnatury sprawy, tytułu wykonawczego i danych wierzyciela.
Czemu to jest takie ważne?
Ponieważ bez podstawy prawnej, bez tych informacji po prostu nie da się reagować, nie wiesz, z czym walczysz.
Jasne. Nasza checklista dopowiada kolejne punkty. Trzeba sprawdzić, czy zostawiono tę kwotę wolną od zajęcia i czy przypadkiem nie zajęto wspomnianych chronionych świadczeń. A jakie błędy ludzie popełniają najczęściej w tej panice? Bo raport wymienia kilka takich fatalnych decyzji.
Oj, sporo ich jest.
Odpowiem, opierając się na tekście. Przede wszystkim ukrywanie majątku, które tylko drastycznie pogarsza sprawę i może rodzić konsekwencje karne. Po drugie, ignorowanie pism z sądu i brak jakiejkolwiek reakcji.
Ta bierność, o której mówiłam na początku. Warto tu wskazać jedną kluczową kwestię z przepisów. Jeśli komornik działa bezprawnie, na przykład narusza te wyłączenia i zajmuje alimenty, dłużnik ma tylko 7 dni na wniesienie skargi na czynności komornika.
Zaledwie 7 dni.
Liczone od momentu dowiedzenia się o danej czynności, czyli powiedzmy od zalogowania się do banku. To bardzo wąskie okno. Autorzy zwracają też uwagę na strategię minimalizacji strat. Można podjąć negocjacje z wierzycielem, poprosić o raty, a w skrajnych sytuacjach rozważyć nawet upadłość konsumencką.
I tu zaczyna się robić naprawdę ciekawie.
Zamieniam się w słuch.
Bo wskazuje się tu jasno, że zajęcie konta przez komornika to tylko etap wykonawczy, finał sprawy. Prawdziwy błąd najczęściej ma miejsce znacznie wcześniej, konkretnie na etapie braku sprzeciwu od nakazu zapłaty. Cofnijmy się więc w czasie.
To jest serce całego problemu. Przeanalizowałam tę część o nakazach zapłaty. Bardzo często są one wydawane w e-sądzie, tak zwanym EPU. Odbywa się to na wniosek banków czy funduszy windykacyjnych, bez żadnej rozprawy.
Tylko na podstawie dokumentów.
Tak, sąd opiera się tylko na tym, co elektronicznie przedstawił powód. I tu pojawia się zasada 14 dni.
To jest kluczowe 14 dni od momentu doręczenia przesyłki.
Dokładnie. Brak reakcji oznacza, że nakaz staje się prawomocny, wierzyciel dostaje klauzulę wykonalności i niedługo potem następuje wizyta komornika.
No dobrze, ale jak napisać skuteczny sprzeciw? Bo autorzy przewodnika bardzo mocno ostrzegają przed jednym błędem. Napisanie czegoś w stylu nie zgadzam się z nakazem bez żadnego uzasadnienia to jest prosta droga do przegranej.
To prawda, sąd takie coś odrzuci albo zignoruje z punktu widzenia merytorycznego.
W piśmie musi znaleźć się bardzo konkretne sformułowanie. Zaskarżam nakaz zapłaty w całości, ewentualnie w części. A jakie są zarzuty, które faktycznie wygrywają takie sprawy?
Z naszych materiałów wyłania się cała lista bardzo merytorycznych narzędzi obrony. Po pierwsze, należy wymusić na wierzycielu udowodnienie roszczenia. To on ma wykazać dług.
Mhm.
Bardzo warto podnieść zarzut przedawnienia. Wiele starych długów po prostu wygasa. Kolejny potężny argument to brak legitymacji czynnej.
To brzmi bardzo prawniczo. Co to w praktyce oznacza przy funduszach windykacyjnych?
To jest bardzo częste. Oznacza to, że fundusz nie ma dowodu skutecznej cesji długu, Kupił tysiące długów w paczce, ale brakuje mu papierów na ten jeden, konkretny dług. Można też podnosić nieważność umowy czy nieudowodnienie wysokości roszczenia, gdy brakuje przejrzystej historii spłat.
Więc co to wszystko w ogóle oznacza w kontekście strategii sądowej?
Przede wszystkim to, że sprzeciw to jest narzędzie procesowe, a nie miejsce na wylewanie emocji i tłumaczenie trudnej sytuacji życiowej. Wiele spraw windykacyjnych upada na etapie rozprawy po prostu dlatego, że wierzyciel nie jest w stanie udowodnić swoich racji, gdy tylko dłużnik wyjdzie z bierności i zażąda dowodów.
A co w sytuacji, kiedy list polecony przyszedł na stary adres, a człowiek dowiaduje się o sprawie od komornika? Termin 14 dni dawno minął.
Nawet wtedy wciąż istnieją opcje, o czym szeroko piszą źródła. Można złożyć wniosek o przywrócenie terminu, jeśli przesyłka była źle doręczona, co nazywa się fikcją doręczenia. Ostatecznością, ale często skuteczną, jest powództwo przeciwegzekucyjne.
To daje potężną nadzieję. Zróbmy więc podsumowanie naszej analizy z głównymi wnioskami z tych wszystkich źródeł. System prawny wcale nie ma na celu zniszczenia egzystencji dłużnika.
Zdecydowanie nie.
Istnieją twarde limity, mamy wyłączenia przedmiotowe, mamy kwoty wolne od potrącenia. Szybkie działanie, sprawdzanie pism z sądu i podnoszenie merytorycznych zarzutów, takich jak przedawnienie czy brak dowodu cesji w ciągu tych 14 dni od otrzymania nakazu, to jest najpotężniejsza tarcza.
Z perspektywy kogoś zmagającego się z tym problemem, znajomość tych mechanizmów to po prostu klucz do opanowania stresu finansowego. Wiedza o tym, że można zaskarżyć roszczenie funduszu windykacyjnego z powodu braku udowodnienia wysokości długu, daje ludziom poczucie kontroli. To zdejmuje to brzemię i przywraca podmiotowość w starciu z całą tą maszyną egzekucyjną.
Zgadzam się w 100%. To zmienia perspektywę z ofiary na równorzędnego gracza w procesie.
To rodzi ważne pytanie na sam koniec. Zostawmy z nim każdego, kto przysłuchuje się dzisiejszej analizie.
Chętnie.
Skoro, jak wyraźnie wynika z naszych źródeł, tak wiele spraw windykacyjnych po prostu upada w sądzie, gdy tylko zażąda się pełnej historii zadłużenia lub dowodu cesji, to jak ogromna część całej branży skupowania długów opiera się wyłącznie na nadziei, że człowiek po drugiej stronie po prostu zignoruje list z sądu ze strachu.
To daje do myślenia.
Co to mówi o systemie, w którym bierność jest najbardziej dochodowym aktywem wierzyciela?
To jest niezwykle mocna i prowokacyjna myśl. Zostawiamy Was z tym pytaniem. Bardzo dziękuję za wspólną analizę tych obszernych źródeł. Zapraszamy do kolejnych spotkań, w których znów wspólnie przełożymy skomplikowane informacje na przystępną wiedzę. Do usłyszenia.